Ma.
Mamy jeszcze badanie dzielnic. Sara Watra, która zresztą dostała za swoją pracę magisterską pierwszą nagrodę w konkursie Tomito, to Towarzystwa Miłośników Torunia, tam oczywiście było wiele, w swojej kategorii, <laughs> bo tam oczywiście było wiele innych pierwszych nagród. Robiła badania na temat przywiązania do miasta y, mieszkańców przyjezdnych do Torunia i urodzonych w Toruniu. Okazało się, że nie ma tutaj różnicy, w przeciwieństwie na przykład do Warszawy, gdzie do Warszawy się bardzo...
Słoiki inaczej postrzegają.
Tak, ale słoiki toruńskie się bardzo szybko identyfikują z Toruniem. <laughs> Także nie odróżniają się od tych urodzonych, natomiast w Warszawie rzeczywiście ten proces trwa dłużej. Natomiast ona też pytała o ocenę różnych dzielnic. No i właśnie tu też chciałam Państwu pokazać, że pewne bezpieczne, na przykład bezpieczne, niebezpieczne miejsca w Toruniu. No więc to niestety stereotypizowane bydgoskie, moje bydgoskie, tak.
A pani tam bezpiecznie się czuje, nie?
Ja się czuję jak u siebie w domu oczywiście, no więc wiadomo było, że to jest jedyna dzielnica, jedyna, jedyna dzielnica, w której ja mogę mieszkać. No ale sześćdziesiąt procent uznało, że to jest, że to jest miast, miejsce niebezpieczne. No nawet Dębowa Góra jest mniej niebezpieczna, a najbardziej bezpieczna jest Wrzosy, Starówka, Osiedle Jar. No pojawia się oczywiście w Toruniu ten sam proces, który, to, to same zjawisko, które ma miejsce w Warszawie, że no takie bezpieczne, grodzone, nowoczesne osiedla są, są właśnie takim ideałem mieszkańców, tak?
Podoba się to mieszkańcom.
Podoba się, tak. I druga rzecz to jest, to było miejsca, w których chciałbym mieszkać i nie chciałbym mieszkać. Między innymi, i tu widać na przykład osiedle Jar, prawda? Pojawiło się bydgoskie, ale bydgoskie się pojawiło, i Wrzosy są bardzo właśnie popularne. I pojawiło się bydgoskie, ale też na przykład osiedle Sztuk Pięknych na Bydgoskim, no bo bezpieczne, nie? Grodzone, tak.
Tak wiem.
Bydgoskie oczywiście pojawia się też, gdzie nie chciałbym mieszkać, no i Rubinkowo na pierwszym miejscu. My jeszcze zrobimy inne badania, takie na próbach dużych, reprezentatywnych.
Ale nie chcielibyśmy mieszkać na Rubinkowie, tak?
Nie, tak, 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 tak.
Potężnie. Nie chcielibyśmy bardzo mieszkać, tak?
No właśnie, no ci, co mieszkają na Rubinkowie, na pewno chcą mieszkać na Rubinkowie, to jest, to jest jasne.
Mówią, że świetnie.